Czołem! Witam Was wszystkich w podcaście Technologie w rehabilitacji. Nazywam się Krzysztof Cygoń, jestem konsultantem i współwłaścicielem SKYFI, firmy, w której szkolimy, doradzamy i pomagamy w rozwoju ośrodkom rehabilitacji oraz uczelniom wyższym. W tym podcaście planujemy wraz z resztą zespołu SKYFI przybliżać Wam nowoczesne technologie i rozwiązania rehabilitacyjne, a także inne tematy, które mogą być interesujące, aby skutecznie prowadzić biznes medyczny. Odcinek 28 nosi tytuł Diagnostyka w rehabilitacji zwierząt. Dzisiaj, z uwagi na zbliżające się święta wielkanocne, które są dosłownie za kilka dni, taki bardziej świąteczny odcinek, trochę zahaczę o temat zoofizjoterapii. Dlaczego właśnie taki? Dla mnie te święta są pod znakiem zwierząt. Tu mamy jako jeden z symboli kurczaczka, tutaj jako drugi z symboli zajączka, więc takie i mniejsze i większe te zwierzęta jednak przez te święta się gdzieś tam zawsze w mojej świadomości przewijały. Stąd dzisiaj może trochę z pozoru luźniejszy temat. Pewnie on też zainteresuje bardziej osoby zajmujące się na co dzień pracą ze zwierzętami, a dla pozostałych to może być po prostu interesująca ciekawostka. Bo jakby ten odcinek ma też za zadanie Wam pokazać, że te technologie, które wykorzystujemy w fizjoterapii, w rehabilitacji, nieważne czy to są zwierzęta, czy ludzie, chociaż człowiek to też duże zwierzę, to jednak one są bardzo do siebie podobne i tak naprawdę samo jedynie przygotowanie miejsca do wykonywania czy to zabiegu, czy diagnostyki, czy jakieś parametry użytkowe tego urządzenia tak naprawdę robią tą dużą różnicę, abstrahując oczywiście od tego, że musi być zawsze do tego odpowiednio przygotowany fizjoterapeuta ze znajomością tego osobnika, tego zwierzęcia, które będzie badał. Nieważne, czy to człowiek, czy nie. Zanim przejdziemy do samej diagnostyki, może kilka słów wprowadzająco o innych technologiach w weterynarii. Tutaj mamy całą gamę zabiegów, których z nazwy znamy z fizjoterapii ludzi, czyli mamy i elektroterapię, i sonoterapię, ultradźwięki, magnetoterapię, laseroterapię zwykłą i wysokoenergetyczną, czy też terapię falą uderzeniową. Zwierzęta, tak jak ludzie, często cierpią na różne ostre i przewlekłe schorzenia układu narządu ruchu. Natomiast leczenie, prowadzenie terapii wymaga odpowiedniej specjalizacji u fizjoterapeutów i w grę wchodzi tu m.in. znajomość anatomii poszczególnych gatunków zwierząt i nazwijmy to roboczo posiadanie odpowiedniego podejścia.
W tej ostatniej kwestii podejścia właśnie, jeżeli będzie taka informacja zwrotna od Was i Was ten odcinek zainteresuje lub może zainspiruje do obrania takiej drogi zawodowej, to chętnie zaproszę do rozmowy zoofizjoterapeutę, który szerzej ten temat rozwinie i omówi już tak bardzo mocno praktycznie specyfikę własnej pracy. Natomiast w kwestii samej diagnostyki mamy oczywiście do czynienia z całą znaną nam diagnostyką obrazową, czy to rentgen, czy rezonans magnetyczny, czy tomografia komputerowa. Mamy również dosyć szerokie możliwości diagnostyczne w zakresie narządu ruchu i o tym trochę szerzej właśnie teraz opowiem. Po pierwsze, gdy chcemy analizować ruch, czyli kinematykę, to możemy to robić na kilka różnych sposobów, co do zasady bardzo podobnych, właściwie takich samych nawet, jeżeli chodzi o samą technologię, do tych wykonywanych u ludzi. Możemy wykorzystać rejestrację za pomocą kamer wideo i śledzić zmiany na obrazie płaskim. Możemy wykorzystać czujniki IMU, czyli czujniki inercyjne, gdzie mamy magnetometr, żyroskop i akcelerometr. Możemy też skorzystać z systemów optoelektronicznych, czyli tak zwanych kamer 3D. Czym się różni analiza wideo 2D od IMU, od kamery 3D? Kilka odcinków wcześniej trochę szerzej to rozwijałem. Podlinkuję ten odcinek w opisie, jeżeli kogoś to bardziej zainteresuje. Generalnie zasada pomiarowa, zasada działania jest ta sama, jest natomiast jedno ale. Zdecydowana większość producentów sprzętu do analizy ruchu, które znamy z diagnostyki u ludzi, bo to są tak naprawdę w większości te same firmy, nie oferuje do tego gotowych protokołów pomiarowych dla zwierząt. I o ile przy kamerze wideo jest to relatywnie proste do tak zwanego obejścia, bo to tak naprawdę my sami decydujemy, jaką serię danych przeanalizować na płaskim obrazie, czy wyrysujemy sobie sami kąty, bo będzie śledzony jakiś marker, obiekt, naklejka, którą mamy na badanym naszym pacjencie. O tyle przy czujnikach inercyjnych czy przy kamerach 3D to jest już lekkie wyzwanie, bo my sami musimy sobie napisać model do tych obliczeń, tak? Modele są przygotowane zasadniczo pod kątem analizy ludzi. Przy czujnikach IMU, jeżeli jest na przykład model zbudowany do analizy ruchu konia, to skupia się głównie na odszukaniu symetryczności lub jej braku w ruchach czterech kończyn u tych zwierząt, czy u koni, czy u psów, bo na to się najczęściej spotyka badania z systemami inercyjnymi. I przygotowując się do tego odcinka namierzyłem dwóch producentów takich akcelerometrów, którzy mają gotowe protokoły właśnie do oceny symetryczności w ruchu tych zwierząt, wykorzystując właśnie zintegrowane czujniki.
W systemach 3D również w większości przypadków trzeba zbudować model. Jest tylko chyba jeden system kamer, który posiada gotowy protokół do analizy ruchu konia. Oczywiście nie tak, że on jest w standardzie, po prostu kupuje się gotowy protokół do analizy ruchu i to już nie jest tylko analiza symetryczności, tylko tam jest model markerowy na całe ciało. Podlinkuję Wam również w opisie tego odcinka trochę informacji na ten temat. I jest to dosyć ciekawe rozwiązanie, natomiast znowu jest to bardzo selektywne pod te konkretne zwierzęta. I teraz dochodzimy jeszcze do kolejnego aspektu, kolejnego wyzwania, które tak naprawdę mamy przy analizie kinematyki, analizie ruchu takich zwierząt. Jest to odpowiednie zaprojektowanie przestrzeni, no bo w większości jak się poruszamy, oglądamy laboratoria analizy ruchu, no to mamy gdzieś tam z tyłu głowy jakieś określone pomieszczenie z podłogą, ścianami, kamerami na ścianie. A tutaj mówimy o laboratoriach, które standardowo będą większe niż normalne laboratoria analizy chodu, które będą miały inne podłoże, no bo o ile jeszcze z psami będzie tak, że okej, to może być normalne pomieszczenie, postawi się gdzieś tam bieżnię w środku nawet dla tego psa, o tyle jeżeli to są konie, jeżeli to będzie jakaś analiza kłusu czy biegania po jakimś owalu, po okręgu tego konia, no to my musimy mieć o wiele większą powierzchnię. Jak mamy o wiele większą powierzchnię, to musi być inna ilość kamer, inna rozdzielczość tych kamer, inne markery, większe tak naprawdę, które będziemy stosować. Kolejna kwestia jest taka, że takiego konia, psa czy też inne zwierzę należy przygotować i oswoić z tym środowiskiem pomiarowym. Na jednym z webinarów, który kiedyś oglądaliśmy, a dotyczącym analizy ruchu zwierząt, okazało się, że jeżeli koń ma wejść na przykład na platformy, o platformach też za chwilę trochę opowiem, no to one są innego koloru najczęściej niż podłoga i wtedy postawienie konia nawet przed płachtą o podobnym kolorze, tam był bodajże kolor niebieski, było takim wyzwaniem mentalnym dla konia, że należało go najpierw z tym bardzo długo oswajać, żeby on chciał w ogóle na taką nieznaną sobie powierzchnię wejść. I to też wszystko trzeba wkalkulować w czas tych badań, w przygotowanie tego naszego pacjenta, no bo nie zawsze jesteśmy w stanie to wytłumaczyć niestety naszemu zwierzęciu, że tak trzeba zrobić i nic mu się nie stanie.
Tak samo jeżeli będziemy chcieli badać na wspomnianej bieżni psa czy konia, bo są też bieżnie dla koni, to też najpierw trzeba nauczyć poruszać się to zwierzę w takim środowisku, tak? No bo to nie jest dla nich zasadniczo naturalne miejsce. I taka ciekawostka na koniec przy samej kwestii analizy ruchu, analizy kinematyki, pomiar galopu konia jest jakby jednym z fundamentów, jedną z części historii rozwoju analizy ruchu w ogóle. No bo historia jest taka, że w drugiej połowie XIX wieku bardzo bogaty gubernator Kalifornii, Leland Stanford, zlecił Edwardowi Muybridge'owi, który był jednym z pionierów wykorzystywania sekwencyjnie ustawionych aparatów fotograficznych do robienia poklatkowych zdjęć i analizowania tego jako większej całości sekwencji ruchu, zrobił mu takie zlecenie, żeby zmierzył, czy podczas galopu wszystkie cztery kopyta konia, wszystkie cztery nogi konia są w powietrzu w którymś momencie, w którejś chwili czasowej, więc przygotowywano się do tego bardzo długo, wymagało to całej serii eksperymentów, naświetlenia tysięcy klisz fotograficznych. Mówimy o XIX wieku, czyli wtedy zdjęcie nie było z aparatu cyfrowego, tylko była specjalna klisza, którą trzeba było w odpowiedni sposób naświetlać, no i mieliśmy tylko jeden strzał na aparat do czasu wymiany kliszy, więc wymagało to pewnego zachodu. Rozstawiono to na kilkudziesięciu metrach. Każdy z tych aparatów miał podpięty drut, potykacz, który koń zrywał, galopując przez tą przestrzeń pomiarową. No i tak wypracowano metodę takiej poklatkowej analizy ruchu. Właśnie bazując na koniu, bo wtedy udało się też zaprojektować aparat, który miał migawkę z czasem 1/100 sekundy. Na tamte czasy to było naprawdę niezłe osiągnięcie technologiczne. No dobra, ale zawijając ten temat analizy kinematycznej, cały czas gdzieś tam przewijały mi się bieżnie, no to trzeba by też wspomnieć o całym segmencie sił reakcji podłoża. Właśnie czy na bieżniach, bo są producenci bieżni, czy to z platformami pod pasem, czy bieżni z matami ciśnieniowymi, które posiadają gotowy algorytm do oceny wszystkich łap, nóg, jeżeli wolicie, tak? No bo jeżeli jest normalna bieżnia do analizy ruchu i ona służy do analizy chodu czy do analizy biegu, no to analizuje fazę podporu, przenoszenia, ewentualnie fazę lotu, jeżeli biegamy na tej bieżni, z perspektywy takiej, że mamy kończynę lewą i prawą. No jeżeli wejdzie na to zwierzę, no to mamy dwie kończyny lewe, przednią i tylną, dwie kończyny prawe, przednią i tylną.
I to jest trochę wyższy poziom skomplikowania. Natomiast są producenci, którzy opracowali specjalny algorytm do tego i wypluwa taka bieżnia całkiem ciekawy raport po takiej analizie i te wyniki są tego warte. Znam miejsca w Polsce, które stosują takie bieżnie do analizy właśnie psów. Abstrahując od bieżni, mamy też cały segment mat naciskowych, również dla zwierząt i też są nawet takie instalacje w Polsce, ale w przypadku stosowania tego dla cięższych zwierząt niż ludzie, czyli na przykład konie lub jeszcze większe zwierzaki, powierzchnia musi być odpowiednio wzmocniona i odporna z jednej strony na ten ciężar i na twardość tych kończyn, no bo okej, pies ma łapy, które są miękkie od spodu, więc to nie stanowi problemu dla standardowej powierzchni takiej maty naciskowej czy dla platformy, bo tutaj zakresy są podobne lub trochę mniejsze niż dla ludzi, ale jeżeli weźmiemy sobie konia, to jest już trochę inna sprawa, tak? Koń oprócz tego, że ma podkowy, ma twardo zakończone kończyny, po których się porusza, no to on też jest kilkukrotnie cięższy od takiego przeciętnego człowieka, pacjenta platformy, dla których na początku to projektowano, tak? No bo przygotowując się znowu do tego odcinka, sprawdziłem taką średnią wagę koni i tu źródła podają od powiedzmy 500-700 kg dla koni pod siodło i nawet do 1000 kg przy koniach pociągowych. Czyli jeżeli koń ma 4 kończyny, no to mamy od 125 do nawet 250 kg na jedną kończynę, na jeden punkt podporowy, który też jest mniejszy od stopy przeciętnego człowieka. Gdy stoi, a gdy kłusuje, galopuje, nawet idzie, no to ten nacisk, przez to, że to jest obciążenie dynamiczne, rośnie. Platformy tensometryczne jednej z firm deklarują, że potrafią na przykład wytrzymać nacisk 1400 psi, to jest około 100 kg na centymetr kwadratowy w przeliczeniu. Dla skali, żeby Wam to zobrazować, moneta jednogroszowa ma 1,9 cm kwadratowego powierzchni, czyli na pół takiej monety jednogroszowej może nacisnąć punktowo 100 kg na takiej platformie i ona to wytrzymuje i można ten pomiar wykonywać powtarzalnie, bo takie obciążenia są po prostu potrzebne przy analizie zwierząt. Dużym też wyzwaniem jest takie zaprojektowanie tych urządzeń, aby miały wyższą klasę szczelności, odporności na pył, odporności na wilgoć, no bo czasem się zdarza tak, że pies czy koń, czy inne zwierzę zareaguje swoją fizjologią na dużą bieżnię, na którą ma wejść. Jeżeli to zrobi przed wejściem na tą bieżnię, to jeszcze jest wszystko ok. Jeżeli to zrobi w trakcie takiego pierwszego badania, no to ta bieżnia jako urządzenie elektroniczne musi też być odporna na takie sytuacje.
Z takich ciekawostek to też wyobraźcie sobie, że jeden z producentów zbudował specjalną platformę ciśnieniową dla pomiaru słoni na zlecenie jednego z rezerwatów w Afryce. Na testach było wtedy kilka platform różnych producentów, ale więcej niż raz dano zrobić pomiar tylko na jednej z nich, na jednym konkretnym modelu, która była mocno specjalnie do tego zaprojektowana. I wyobraźcie sobie takiego słonia chodzącego po macie ciśnieniowej, w której normalnie my mierzymy przetoczenie stopy. No, inżynieria za tym stojąca jest naprawdę niezła. Mam tylko nadzieję, że teraz część słuchających nie zacznie googlować, ile waży przeciętnie słoń, ale to już zostawiam waszej ciekawości. Po analizie kinematyki za pomocą czy to kamer, czy systemów inercyjnych i po analizie sił reakcji podłoża za pomocą różnego rodzaju platform czy bieżni, warto jeszcze wspomnieć o elektromiografii powierzchniowej, dokładnie takiej samej jak my tutaj jest akurat taki sam praktycznie system, jeżeli chodzi o technologię wykonania. Te same modele tak naprawdę stosuje się do pomiaru zwierząt. Natomiast znowu, tak samo jak wykorzystując system analizy EMG u człowieka, należy odpowiednio przygotować skórę, czyli ogolić, wyczyścić. To u zwierząt mamy to samo, tylko trzeba też dojść do gołej skóry tego zwierzęcia, czyli zgolić odpowiednio dużą ilość sierści, włosia, czy czymkolwiek jest pokryty nasz pacjent. I znowu, tu wracamy do tego odpowiedniego podejścia, odswojenia takiego zwierzęcia z tym, co się będzie działo, no bo trzeba w kilkunastu miejscach najczęściej tego zwierzaka wygolić. Jeżeli to jest jeszcze pies, to jest nam łatwiej. Jeżeli to jest koń, no to też naprawdę trzeba do tego trochę cierpliwości, trochę czasu i właśnie odpowiedniego nastawienia do zwierząt. Bo może to być niebezpieczne w skrajnym przypadku. Trzeba też te elektrody, te czujniki pomiarowe, w zależności od tego, jakiego producenta my zastosujemy, nakleić dobrze, bo jak spadną, to niestety koń nam nie powie o tym, czy pies nam nie powie o tym, że nam się ten czujnik odkleił. Jeżeli to jest na przykład koń biegający po jakimś wybiegu, który jest na przykład pokryty piaskiem czy ziemią, to szukanie takiego drobnego, kilkunastogramowego czujnika w piasku do najłatwiejszych nie należy. Jak jeszcze koń to zdepcze, przekłusuje przez to, no to taki czujnik też swoje kosztuje, więc należy z tym odpowiednio uważać. Z badań, jakie wykonywano na zwierzętach, Doszukałem się wykorzystania EMG u właśnie psów, u koni, u krów i u owiec. I samo badanie EMG stanowiło też wyzwanie dla tych badaczy. Jest bardzo fajna taka praca przekrojowa, która omawia te wszystkie rodzaje badań. To było wyzwanie w zakresie samej techniki opracowywania danych, no bo sygnał EMG po zapisie, to jest w ogóle temat na osobny odcinek, ale sygnał EMG po zapisie należy w odpowiedni sposób przetworzyć. I już sama kwestia normalizacji sygnału po pomiarze jest niezłym wyzwaniem, bo nie da się zastosować dokładnie takich samych technik jak u ludzi. No to jest kwestia komunikacji odpowiedniej tego, co trzeba zrobić do zwierzęcia. I tutaj też wracając do informacji podanych na początku tego odcinka, szczególnie ważna jest dobra znajomość anatomii badanego zwierzęcia. I też musimy sami napisać, stworzyć, zainspirować się odpowiednim protokołem badawczym, bo nawet jeżeli jest system EMG, on ma jakąś mapę mięśni, no to pamiętajmy, że w większości przypadków ta mapa mięśni to będzie ale pod człowieka. Więc będziemy ręcznie wpisywać nazwy tych mięśni do protokołu pomiarowego. Więc jakby przygotowanie za pierwszym, drugim, trzecim razem jest trochę dłuższe, później już będziemy mieli gotowe swoje protokoły. Reasumując, możliwości diagnostyczne w zakresie oceny zwierząt są bardzo duże i są bardzo zbliżone do tego, co mamy do dyspozycji, jeżeli oceniamy ludzi. Pozostaje kwestia wyspecjalizowania się w tym kierunku i tak samo jak w badaniach ludzi, starannego zaplanowania tego, co chcemy zbadać, jakimi narzędziami chcemy to wykonać przed wykonywaniem badania, bo jeżeli czasem jest ciężko powtórzyć badanie na jakiejś osobie, bo sobie wyjechała, no to powtórzenie badania na zwierzęciu może być wielokrotnie trudniejsze. I to tyle z takiej części merytorycznej w tym odcinku. Mam nadzieję, że taka luźniejsza, trochę świąteczna forma też Wam przypadnie do gustu, mimo trochę odmiennej, chociaż i podobnej i odmiennej jednocześnie tematyki Wam się spodobał. Życzę Wam zdrowych, wesołych, rodzinnych świąt, jeżeli słuchacie tego przed Wielkanocą 2023, a jeżeli po Wielkanocy, to mam nadzieję, że te święta spędziliście w taki sposób, jak sobie po prostu zaplanowaliście. I to tyle z mojej strony. Jeżeli macie taką chęć, ochotę, napiszcie recenzję w aplikacji podcastowej, wystawcie ocenę, polubcie to, w zależności, czy nie wiem, czy to jest Apple, czy to jest Spotify, czy to jest YouTube. Udostępnijcie, wyślijcie znajomym, jak to się mówi, algorytmy to lubią, nam to pomoże w dotarciu do jeszcze większej ilości osób, które to słuchają. No i co? Do usłyszenia za 2 tygodnie. Cześć i czołem.